Dzień dobry Państwu. Dzisiaj Dzień Dziecka, można powiedzieć Dzień Dziecka zadłużonego i dlatego z posłami Konfederacji i z przedstawicielami środowisk młodzieżowych dzisiaj chcemy ostrzegać przed tym, co szykują nam wszystkie partie polityczne, brnące w coraz większe zadłużenie publiczne i powodujące, że każde dziecko, które dzisiaj rodzi się w Polsce, rodzi się już z 42 tysiącami oficjalnego zadłużenia i oczywiście jeszcze z masą zadłużenia ukrywanego poza budżetem. Dług publiczny ten wykazywany przez Ministerstwo Finansów to już ponad 1,6 biliona złotych. To zadłużenie jest zaciągane i jest na bieżąco przejadane. Przypomnijmy, że o zadłużeniu często mówi się w kontekście tak zwanego rozwoju, że to będą wydatki prorozwojowe. Tymczasem na budowę elektrowni atomowej pieniędzy nie ma. Rząd jeździ na żebry do Stanów Zjednoczonych, na modernizację energetyki, jak się okazało, pieniędzy nie było. I tak wszystko jest przejadane na bieżące wydatki. Nie jest to rozsądna polityka. Konfederacja jako jedyna formacja w polskiej polityce proponuje podejście alternatywne. Podejście oparte na gospodarności, na odpowiedzialności, na oszczędności, na tym, żebyśmy finansowali swój rozwój w oparciu o kapitały prywatne, o oszczędności, o zdrowe finanse publiczne i zdrowe finanse prywatne. Oddaję głos Janusz Korwin-Mikke.
Dzień dobry. Kłaniam się ja. 32 lata temu domagałem się w Sejmie, żeby nie wolno było uchwalać budżetu z deficytem, oświadczając, co będzie za 30 lat, jak dzisiejsze dzieci, na które dajemy pieniądze, będą miały 30 lat i będą musiały za to płacić. I właśnie w tej chwili płacą i rosną nowe pokolenia, które będą musiały płacić i jeszcze więcej. Dlatego też te wszystkie partie socjalistyczne, PiS, PO, tam SLD, etc., etc., one wszystkie uprawiają socjal. Dają ludziom, żeby mieli co przeżreć. Natomiast prawica mówi, że trzeba dawać ludziom wędkę, a nie rybę. Prawica mówi, że trzeba nie nikomu dawać pieniądze, tylko obniżyć podatki, żeby wszyscy porówno mogli sobie kupić tańsze towary, tańszą żywność i w ogóle. Tylko wtedy partie by nikogo nie przekupiły tym hasłem. Bo jak Konfederacja mówi, to wszyscy na tym zyskują. Niewiele, ale wszyscy. I w sumie więcej niż tamte partie. Natomiast tamte partie przekupują poszczególne grupy i liczą na ich głosy. Polacy zaczynają zwolna mądrzeć i widzieć, że oni jak dostają 500, no to w wyniku wzrostu cen musieli zapłacić 600, no bo inaczej być nie może, prawda? Skąd się musimy? Także Polacy zaczęli wreszcie rozumieć, na czym polega oszustwo tego systemu i mam nadzieję, że Konfederacja dostanie wynik w granicach 20%. Dziękuję. Tutaj kolega, proszę bardzo, Urbanek, proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Krzysztof Bosak wspomniał o bilionie 600 miliardach złotych oficjalnego długu publicznego. Dług ukryty to dodatkowo 442 miliardy złotych, czyli łącznie mówimy o 2 bilionach. To jest liczba...
Plus zadłużenie funduszu emerytalnego.
O, to jeszcze dodatkowa sprawa. Ale tu mówimy o liczbie tak niewyobrażalnej, że większość z nas może mieć problem nawet, żeby policzyć sobie, wyobrazić, ile to jest pieniędzy. Ale tak na tyle jesteśmy jako Polacy dzisiaj zadłużeni. Przeliczając to na jedną osobę, mówimy tu o kwocie ponad 50 tysięcy złotych. Za to już można kupić sobie, nie wiem, przyzwoity, używany samochód na przykład, albo mieć na wkład własny do mieszkania. Ale nie. Wszystkie partie pookrągłostołowe zadłużały Polskę na potęgę i teraz każdy z nas musi spłacić 50 tysięcy złotych. W tych czy innych podatkach nasze państwo będzie to spłacać. Ale jakby tego było mało, przez dodruk pieniądza, zamykanie gospodarki, absurdalną politykę fiskalną tej władzy, poprzednie wcale nie były specjalnie lepsze, władzy, która po prostu dosypuje pieniądze do budżetu, drukuje te pieniądze, jeszcze chce podnosić świadczenia socjalne. Inflacja wybuchła nam w lutym w twarz do poziomu ponad 18%. Jeśli ktoś w ciągu 2022 roku nie dostał na przykład jakiejś podwyżki, która by to jakoś rekompensowała ten wzrost cen usług, no to w tym wypadku straciłby siłę nabywczą dwóch swoich miesięcznych pensji w ciągu roku. Tak na tyle rządzący w sposób pośredni wyłudzili pieniądze od Polaków. W taki sposób ograbili Polaków z ich oszczędności, z ich majętności, z tego, jak mogą swobodnie żyć. I szanowni państwo, trzeba sobie to powiedzieć jasno. No, ta polityka 800+, babciowego, czy wszystkich innych dodatkowych świadczeń socjalnych i prób przekupstwa, które teraz w trakcie tej kampanii wyborczej też się już zaczynają, to jest kłamstwo. To jest ułuda, to nie jest dobry rozwój. Konfederacja od dawna mówi o tym, że dobrobyt bierze się z pracy i oszczędności, a nie z dosypywania pieniędzy, dodrukowywania pieniędzy i nie patrzenia, co będzie jutro. Poważne państwa tak nie robią. Poważna klasa polityczna nie robiłaby tak, jak robi to dzisiaj ten sojusz PiS-u, Platformy, PSL-u, Polski 2050 i Lewicy w sprawach gospodarczych, bo oni się w tej kwestii niczym od siebie nie różnią, tylko akcentami, tylko niuansami. Zasadniczo są w tej kwestii identyczni. Chcą przekupywać Polaków, dzielić ludzi na lepszych i gorszych, a tak nie prowadzi się zdrowej polityki gospodarczej państwa, bo to jest dzielenie narodu, który powinien być zjednoczony i jest to zadłużanie kolejnych pokoleń. Dziękuję bardzo. Marta Czech.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział mój przedmówca poseł Michał Urbaniak, cała banda czworga od lat zawzięcie licytuje się na kolejne rzekomo prodemograficzne programy. Tymczasem jak wśród tej góry absurdów znajdzie się jakiś pomysł, który jest faktycznie wart uwagi, który mógłby rzeczywiście pomóc polskim rodzinom, staje się to jedynie, jak mówiliśmy w dzieciństwie, obiecanką, cacanką. Pierwszy z brzegu przykład. PiS obiecało, że jak dojdzie do władzy, wprowadzi zerową stawkę VAT na produkty, na ubranka, obuwie dziecięce. Tymczasem okazało się to czczą obiecanką. Zapowiadało, że jeśli nie uda się tego wprowadzić na poziomie unijnym, nie uda się tego wynegocjować w Brukseli, wprowadzi specjalne krajowe rozwiązania. Tymczasem dziś Ministerstwo Finansów przyznaje, że nigdy, ani razu nie prosiło, nie negocjowało w Brukseli tej zerowej stawki VAT-u na produkty dziecięce. A przypomnijmy, że w międzyczasie pojawiły się stosowne furtki na poziomie unijnych dyrektyw. Żeby nie być gołosłowną, przytoczę, co w 2014 roku deklarował PiS, jeśli chodzi o te właśnie obietnice. Znalazł się w programie w 2014 roku, jeśli chodzi o PiS, projekt dla Polski, taki punkt pod tytułem Cele polityki rodzinnej i cytat dosłowny. Polska powinna dążyć do wprowadzenia zerowej stawki podatku od towarów i usług na ubranka dziecięce. Uważamy, że mamy szansę naprawić błąd popełniony w negocjacjach akcesyjnych do Unii Europejskiej, podniesiony z 7 na 23% VAT na ubranka i obuwie dziecięce zwiększy koszty utrzymania dzieci. To jest, przypomnę, projekt dla Polski, program PiS 2014 rok. Tymczasem minęły dwie kadencje, ponad 8 lat i mamy ten postulat dalej na poziomie obietnic. A przypomnijmy, że jeszcze nie tak dawno, w zasadzie kilka dni temu, kilka tygodni, pan poseł, pan Jarosław Kaczyński na konwencji programowej PiS mówił, że trzeba obiecywać to, co faktycznie chce się zrobić i to, co się potrafi zrobić. Jak widać, sam nie chce i nie potrafi zrobić tego, co obiecał jeszcze dwie kadencje temu. Woli w nieskończoność zadłużać przyszłe pokolenia Polaków i, jakby to powiedział Bastiat, zjadać przyszłość naszych dzieci, bo życie na kredyt jest to nic innego jak zjadanie przyszłości. Dziękuję bardzo. Jeśli są jakieś pytania, chętnie odpowiem.
Jeżeli nie ma, to zapraszamy do wspólnej walki o lepszą przyszłość dla polskich dzieci. I dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Prawy zwrot.